To jest Miko, ma około 5-6 lat, jest zdrowym psem. Jedyne co kuleje na tylnią łapę, ale wszystko inne jest w porządku. Miko strasznie czeka na dom. Jak ktoś się boi dużych psów, to on jest idealny, bo on jest średniej wielkości. Tak naprawdę dla niego najlepszy dom to dom z ogrodem. Nie może w żaden sposób mieszkać w bloku, bo prawdopodobnie za kilka lat łapa nie pozwoli mu na chodzenie po schodach. Ale mieszkanie na podwórku w budzie idealne. Ma grubą sierść, więc zima mu nie straszna przy dobrze ocieplonej budzie. Jest przyzwyczajony do mieszkania w boksie, więc w żaden sposób nie jest dla niego udręką to, że musiałby w ciągu dnia na przykład spędzać czas w boksie, a być wypuszczany na wieczór, czy popołudniem, czy nawet na całą noc. No tylko problemem jest to, że kuleje i że no na pewno ta tylnia łapa, no tutaj no widać, że pies kuleje, że to nie jest w porządku. Ale ta łapa go na pewno w żaden sposób nie boli tak, żeby puchła, żeby dodatkowo na nią kulał. Tam po prostu jest zanik mięśni. Zdrowy, w pełni do adopcji pies, który na pewno nie będzie skakał parkanów, nie będzie przechodził do sąsiadów, bo nie ma takich możliwości fizycznych, bo łapa mu to uniemożliwi, więc w tym aspekcie jest to na pewno zaleta. No jest piękny i tak jak mówię, pies idealny. Dogaduje się z innymi sukami, nie ma żadnego problemu. Nawet kota dobrze nie pogoni, dlatego że nie może.